Zadanie piąte. To zadanie, od razu mówię, tak tutaj rozpisałam, że na pewno nie będzie ono dla wszystkich bardzo dobrze zrozumiałe, bo jest to nie najprostsze zadanie. Ja tutaj rozwiązałam to zadanie takim sposobem trochę na dowody i sam zapis, jak tutaj jest to rozwiązane, no jest na pewno bardzo poprawny, ale część osób może mieć problem z zrozumieniem tego i może być dla Was trochę za trudne zadanie, bo ogólnie zadanie łatwe nie jest, więc nie da się go też jakoś w bardzo prosty sposób wytłumaczyć. No bo jak są łatwe zadania, to można wytłumaczyć łatwo, natomiast bardziej skomplikowane zadanie, które wymaga jakiejś tam wiedzy z matematyki, takiej trochę bardziej zaawansowanej, no niestety nie da się wytłumaczyć łatwo, ale tutaj też pokażę Wam taki sposób trochę bardziej na logikę, w jaki sposób też można zauważyć, jaka jest odpowiedź i to wytłumaczyć, a bez tych zapisów trochę bardziej skomplikowanych, które tutaj pokażę. Tutaj mamy w tym zadaniu mowę o dwóch liczbach. Mamy tak, że reszta z dzielenia liczby a przez 4 jest równa 1, czyli sobie to zapisujemy, czyli reszta z dzielenia przez 4 liczby a jest równa 1, czyli w liczbie a mieści się ileś czwórek, x czwórek i jeszcze 1 zostanie. I też tego typu równanie można zapisać w ten sposób, że a to jest 4x plus 1, no bo skoro jak liczbę a, jak chcemy sprawdzić w liczbie a ile się mieści czwórek i mieści się ich x i jeszcze 1 zostaje, to możemy tą liczbę a zapisać jako 4 razy x plus 1. I to jest to samo. W ten sposób zapisujemy poprawnie liczbę a. Też coś podobnego tłumaczyłam w zadaniu czwartym. Można się cofnąć, jeżeli nie jest to do końca zrozumiałe, to tam tłumaczyłam to jako po raz pierwszy, myślę, że jeszcze dokładniej. I mamy jeszcze tu podane informację o liczbie b, że reszta z dzielenia liczby b przez 4 jest równa 3. I tu analogicznie tak samo zapisujemy, czyli b jak podzielimy przez 4, no to ileś tych czwórek w b się mieści i zostanie jeszcze 3, bo taka to jest reszta. I w związku z tym, że w tej liczbie b mieści się y czwórek i jeszcze zostanie 3, to można tę liczbę b zapisać jako 4 razy y plus 3. Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Tutaj, żeby ten zapis wykonać, no to najłatwiej tutaj po prostu no rozumieć ten zapis. Tak jak tutaj tłumaczę w ten sposób, to myślę, że jest to dosyć logiczne, że b można w ten sposób wtedy obliczyć. No i teraz mamy w podpunkcie A Ustalić, jaka jest reszta z dzielenia przez 4 liczby a plus b. I tutaj można też to zrobić na logikę, bo tutaj mamy to ustalić. Tutaj nie jest napisane w poleceniu, że udowodnij to równaniem, czy coś w tym stylu, tak? Tak ja tutaj rozpisałam, może być to trochę przesadzone i myślę, że jeżeli nie rozumiecie tego, co ja tutaj piszę, to najlepiej, jeżeli macie takie zadanie do domu, to nie przepisujcie tego w żadnym wypadku, bo będzie to wyglądało tak, jakby ktoś właśnie za Was to zrobił. A jak wytłumaczycie to w ten sposób, jak teraz Wam powiem, no to myślę, że będzie to dosyć wiarygodne, jeżeli to rozumiecie, że zrobiliście to sami. Czyli jeżeli mamy ustalić, jaka będzie reszta dzielenia tej liczby a plus b przez 4, no to zobaczcie, jak dodajemy te dwie liczby a i b, no to tutaj mamy ileś tych czwórek i tutaj też ileś tych czwórek. No to i tak to się na 4 podzieli. A te reszty, jak się ze sobą dodadzą, tak, bo jak dajemy te liczby, to te reszty też się sumują, no to z reszt wyjdzie nam 4, tak, czyli to się podzieli przez 4 ta reszta, więc jakby tutaj reszta dzielenia sumy tych liczb przez 4 będzie równa 0. I to można stwierdzić bez jakichś tutaj matematycznych dowodów i jakichś skomplikowanych zapisów. Ale gdybyście chcieli to sobie ładnie rozpisać i będzie to dla Was jasne, no to też myślę, że fajnie zobaczyć, jak to zrobić tak matematycznie na zasadzie takiego dowodu, czyli coś mi tu poznikało. Czyli piszemy sobie a plus b, ile to będzie równe, tak? Dodajemy do AB. Tutaj dałam inne liczby, dlatego że tutaj w B raczej inna ilość tych czwórek będzie się mieściła niż w A, dlatego, bo to są inne liczby. Czyli piszemy tak, a plus b, czyli a to 4x plus 1, tak? B to 4y plus 3 i to sobie upraszczamy. Czyli 4x plus 4y się nie doda, więc przepisuję. 1 plus 3 jest 4. I teraz, żeby pokazać, że ta cała suma dzieli się na 4, to wyciągam czwórkę przed nawias. Tak? I wtedy widać, że no ta suma podzieli się na 4, skoro można ją zapisać jako iloczyn z czwórką. Bo to jest tak w zadaniach z dowodów, że chcemy coś udowodnić, że coś jest podzielone na 4, to po prostu zapisujemy iloczyn z czwórką. Ale tak jak mówię, to jest ta wersja bardziej zaawansowana. Jeżeli to nie jest dla Was za bardzo zrozumiałe, to można skorzystać z tego sposobu pierwszego. Teraz podpunkt B. 2a. Czy 2a będzie się dzieliło na 4, a jeżeli będzie się dzieliło, no to jeżeli się nie będzie dzieliło, to jaka będzie reszta? No to jak podwoimy to a, no to jak podwoimy tą ilość czwórek, które tutaj są, w tym a, no to i tak się wszystko na 4 podzieli, tak? I tu jeszcze podwoimy tą resztę, jeżeli podwajamy a, tak? Więc jak podwoimy tą resztę, no to to się na 4 i tak nie podzieli, bo tu będzie dwójka, tak? Więc po prostu ta dwójka zostanie. Więc tutaj przy dzieleniu przez 2a przy dzieleniu przez 4 da resztę 2, tak? Także to jest najprostszy możliwy sposób i też jest to bardzo poprawnie, bo tu trzeba tylko to ustalić.
Tak na logikę stwierdzić, patrząc na te liczby, rozumiejąc to, niekoniecznie tak rozpisując jak ja tutaj. No ale teraz w jaki sposób to rozpisać? Gdybyśmy chcieli zobaczyć, jak to zrobić tak bardziej na dowodach, na zapisywaniu równań, no to piszemy sobie, że 2 razy a, a to jest suma, więc dlatego w nawias dajemy. Jak mnożymy sumę, różnicę zawsze dajemy w nawias, czyli 2 razy a tutaj upraszczamy, wymnażamy. No i teraz patrzymy, czy tutaj można zapisać tą sumę jako iloczyn z czwórką. No nie da się, ale możemy rozpisać, że to jest 4 razy 2x plus 2, więc z tego zapisu wynika, że ta reszta po prostu z dzielenia na 4 to zostanie nam ta dwójka, bo 8x się na 4 podzieli, a dwójka nam zostanie. No i teraz 2b. No i tutaj też najłatwiej właśnie na logikę to zrobić, czyli 2 razy b, czyli tak, jak tutaj ilość tych czwórek w tym b się mieści, to też jak podwoimy ilość tych czwórek, to i tak to wszystko się na 4 ładnie nam podzieli. Ta reszta nam się też tutaj podwoi, więc z tej reszty zostanie nam 6. Więc z tej reszty wyjdzie nam jedna czwórka, tak? Bo przy dzieleniu przez 4, jak będzie tu reszta 6, to nam jedna czwórka wyjdzie, jako ta ilość czwórek się zwiększy, a zostanie nam z tego 2, tak? Z tej reszty 6. No bo jedna, tak, czwórka pójdzie na dzielenie przez 4 i 2 zostanie. Więc z tego będzie reszta 2 i też to widać bez tych zapisów. No a gdybyśmy chcieli ładnie to rozpisać tak matematycznie, no to wtedy ja tutaj Wam to pokazuję, bo to nie są jakieś równania, które są za trudne na ósmą klasę, jakieś za bardzo zaawansowane, czy tutaj nie wiadomo co. To powinno być zrozumiałe i w miarę do ogarnięcia bez problemu dla osób takich, które mają piątkę z matematyki albo reprezentują no, taki wyższy poziom z tego przedmiotu. Ale jeżeli macie problemy z matematyką, to to naprawdę jest i tak trudne zadanie, jakby go nie tłumaczyć. Bo to nie jest prosty temat z tymi resztami. W ogóle ta strona z tymi zadaniami 18 jest dosyć ciężka. Także jeżeli tego nie do końca rozumiecie, to też proszę się tym nie przejmować, bo na pewno będą dużo prostsze rzeczy i na pewno bez tych rzeczy ze strony 18 można też sobie w miarę radzić dobrze z matematyką. Czyli 2b, no to zapisujemy 2 razy ta suma, rozpisujemy i też jak chcemy rozpisać tą liczbę tak maksymalnie, żeby się dzieliła na 4, no to rozpisujemy szóstkę na 4 plus 2. To się tutaj na 4 ładnie podzieli, to 8y i czwórka, a dwójka nam zostanie.